Tak się cieszę, że przyszliście. Jak dojazd? Zrobili już tę drogę?
Jezu, daj spokój, babcia, no po prostu masakra. Dwie przesiadki mieliśmy. Końca nie widać.
Przecież oni to już któryś rok robią. No ale nieważne. Ważne, że jesteście. Tak się cieszę, że przyjechaliście. I co tam u was? Co nowego? Opowiadajcie wszystko, proszę. Oho, ja już znam to spojrzenie. Gadać mi tu zaraz. Co jest? Opowiadać.
No, Jahir dostał nową ofertę pracy u siebie w firmie.
Oto wspaniale, gratuluję.
To nic wielkiego.
O Jezu, ty zawsze sobie umniejszasz, no. To jest ogromny awans, babciu.
Z każdego sukcesu trzeba się cieszyć. Tak jak mówi wnuczka. Wnuczka mówi dobrze. Powinieneś być z siebie dumny.
No dobrze, trochę jestem.
No i właśnie jakby musi przejść na szkolenia do głównej siedziby firmy.
Na Domaniewską pewnie?
No nie. W sensie tam do siebie musi jechać. Do Kolumbii.
Oj, to cała wyprawa. A na długo musisz jechać?
Na 6 miesięcy, ale może być trochę dłużej.
A ja jadę razem z nim.
Uważasz, że to dobry pomysł? Bez urazy dla ciebie, ale ten kraj, no wiesz.
Spokojnie, babciu, naprawdę, serio, wbrew pozorom, tam jest bezpiecznie. Będziemy mieszkać w mieście, na takim osiedlu małym, skromnym, więc będzie dobrze, nie ma się co martwić. A Jahir będzie i tak wychodził tylko na jakieś tam kilka godzin do biura.
Widzę, że już wszystko zaplanowaliście.
No tak, no, ale wiesz, babciu, ja tego też potrzebuję, tak? No, też potrzebuję się wyrwać. Po śmierci mamy, no sama wiesz, jak jest, tak? No, odciążymy cię trochę. Mi i tak już jest głupio, bo ty robisz za trzy, już masz tyle na głowie, że wystarczy.
Obiecałam twojej mamie, że się tobą zajmę. A obietnica to święta rzecz.
Ja mogę babci obiecać, że zrobię wszystko, żeby tam była bezpieczna i jak najszybciej tutaj postaramy się wrócić z powrotem.
Jachir, przecież ja ci ufam. Nie musisz mi się tłumaczyć. Po prostu boję się o was.
No ale spokojnie, babciu, no słuchaj, my już jesteśmy dorośli, tak? Damy radę. Kilka miesięcy i będziemy. A dzięki temu, wiesz, usamodzielnimy się, tobie pomożemy w końcu, tak?
Daj spokój. Ja niczego nie potrzebuję. Tylko tak samej zostać.
No, tak jak mówiłam, no to jest kilka miesięcy, babciu.
Rozumiem. Herbatki może?
I ja poproszę. A i właśnie, babciu, bo jest jeszcze jedna sprawa. <clears throat>
Tak?
Bo Jahirowi bilet kupuje firma, nie? No wiadomo. No i ja muszę zapłacić za to sama, a wiadomo, to jest dosyć sporo i nie wiem, może auto sprzedam.
Auto? Absolutnie. A czym będziecie jeździć?
No ale wiesz, no to wychodzi dosyć drogo, a ja jeszcze muszę się utrzymać tam jakoś, tak? No i no nie wiem, skąd mam wziąć te pieniądze, naprawdę.
Coś wymyślę. Wymyślę.
Nie no, serio, babciu, jak nie masz, no to nie ma problemu, jakoś sobie poradzę.
Powiedziałam, że coś wymyślę, to wymyślę. Masz moją obietnicę.
Kurde, no zasiedzieliśmy się trochę, a jeszcze do znajomych musimy wpaść. Także co? Jutro pogadamy, zadzwonię do ciebie, dobra?
Ojej, już tak szybko.
Jutro pogadamy. Buziaczki.
Halo? Słucham? Wnusia. Ale spokojnie. Co się stało? Dlaczego płaczesz? Jachira? Ale kto? A dlaczego mu to zrobili? Rozumiem. A co mówią lekarze?
Ojeju, nie wiem, co powiedzieć. Ale skoro są szanse, to może... Nie wiem, jak mogę ci pomóc. Który to szpital? Może podjadę? No dobrze, ale to dawaj mi znać, jak tylko będziesz wiedziała, dobrze? Musisz się trzymać. Na razie, jak sama mówisz, niewiele wiadomo. Wszystko będzie dobrze. Obiecuję ci to. Kocham cię. Dzwoń do mnie. Parakalo.
Stinja Soul. Jeśli mogę zapytać, co ten chłopak pani zrobił?
Chciał, żebym złamała daną obietnicę. A obietnica to rzecz święta, proszę pana. Święta rzecz.